Witam Was, moi kochani, na pierwszym odcinku z Need for Speed'a Most Wanted z serii Pogromcy Mitów. Mam nadzieję, moi kochani, że odcinek przebiegnie w miarę bezproblemowo, ponieważ no poza nagrywaniem w trakcie testów miałem no tych problemów całkiem sporo. Mam też nadzieję, że w końcu mi się uda znaleźć jakiś odpowiedni trainer, ponieważ no do tej pory nie mam żadnego dobrego i czasami badanie mitów no dość długo zajmuje, także jeżeli macie takowy, to podsyłajcie link chociażby w komentarzu poniżej, albo jak wolicie, może też być Facebook w wiadomościach prywatnych. Nie wiem, na ile odcinków ma potencjał ta seria, ponieważ no ja osobiście już odrzuciłem parę mitów z uwagi na to, że albo je sam znam i są to zwykłe ciekawostki, także no nie byłoby tego takiego dreszczyku emocji z mojej strony, czy coś jest prawdziwe, czy jest fałszywe. Postaram się, żeby tych odcinków wyszło z tej gry jak najwięcej, co wyjdzie nie obiecuję, natomiast będę starał się te odcinki Wam nagrywać. Dajcie oczywiście znać po obejrzeniu, czy taki format do tej gry Wam pasuje i czy chcecie więcej odcinków, a tymczasem ja jak zawsze życzę Wam dobrej zabawy, no i zapraszam do głównej części dzisiejszego odcinka. Gdy przejedziemy przez kolczatkę kołami napędowymi, nasze auto będzie unieruchomione, a jak przebijemy koła nienapędowe, to będziemy w stanie pomału jechać. No moi kochani, powiem Wam, że przy badaniu pierwszego mitu tego odcinka dość mocno się napociłem. Musiałem znaleźć jakkolwiek działający trainer do tej gry, bo bez tego byłoby to chyba niemożliwe. W każdym razie koniec końców stwierdziłem, że lepiej będzie to nagrać i potem to skomentować, ponieważ no w czasie rzeczywistym byłoby to dość ciężkie z uwagi na to, że no trochę potrzebowałem się skupić. Wytestowałem sobie to dość dokładnie.
Camden Interchange. Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspects. Consider call still.
No i tak jak widzicie na ekranie, no wyniki wyszły mi dość podobne do tego, co napisał twórca tego mitu, ponieważ rzeczywiście jest w tej grze tak, że gdy przebijemy sobie koła nienapędowe, to rzeczywiście jesteśmy w stanie jakoś tam jechać. Skręcanie jest mega ciężkie, trzeba używać spowalniacza, żeby to jakkolwiek nam wychodziło i jakkolwiek się udawało, natomiast no nawet chyba tam z tego co kojarzę 200 km na godzinę mi się takim samochodem udało osiągnąć, co no jakby nie było jest chyba jak na przebitych oponach całkiem niezłym wynikiem. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację, gdy przebijemy sobie koła napędowe, to powiem Wam, że jechać takim autem no to jest prawie coś totalnie niemożliwego. Auto po prostu nie chce ruszyć z miejsca. Czasami jest to możliwe, gdy wrzucimy sobie wsteczny i do tyłu jakoś tam no, udaje się jechać, natomiast te prędkości nie są duże, to jest maksymalnie 15 km na godzinę. Także jeżeli chodzi o ten pierwszy mit z mojej strony i o to, co napisał twórca tego mitu, ja bym to uznał za prawdę, ponieważ 15 km na godzinę, gdy jedziemy i to jeszcze w sprzyjających okolicznościach. No nie jest to wynik, który jakby daje możliwość stwierdzenia, że na przebitych kołach napędowych jesteśmy w stanie się przemieszczać. Z kolei gdy mamy przebitą oś nienapędową, to jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że przy mega sprzyjających warunkach jesteśmy w stanie nawet policji uciec. Byłoby to oczywiście mega ciężkie, natomiast jeżeli ktoś się pokusi i co więcej komuś się uda, to podsyłajcie taki materiał chociażby na Face'a w wiadomościach prywatnych. Jak będziesz jechać przepisowo koło policji, to i tak zaczną cię gonić, a jak cię złapią, to jedno z wykroczeń będzie brzmiało przekraczanie prędkości. Powiem wam, że no nie jestem zbytnio przekonany, czy to, co napisał odkrywca drugiego mitu, jest prawdą, ponieważ no mi się wydaje, że gdy pojazd ma ten poziom poszukiwania na jedynce, czyli że no ten pojazd w ogóle nie był notowany wcześniej, to mi się wydaje, że może zdarzyć się sytuacja, że policja nas gonić nie zacznie. No i oczywiście sprawdzimy sobie to na takim pojeździe z poziomem pierwszym, jeżeli chodzi o poziom poszukiwań, no i na takim samochodzie, gdzie ten poziom poszukiwań jest przykładowo na dwójce albo na trójce czy czwórce. Zobaczymy, jaki samochód akurat wówczas wybiorę. No i moi drodzy, dość długo nie mogłem znaleźć żadnego radiowozu, natomiast jeden właśnie jest przed nami. Jestem ciekaw, z jaką prędkością w ogóle mogę się na autostradzie poruszać. Póki co z tego, co widzimy, no pościg się nie rozpoczyna, czyli tak jakby ten radiowóz na nas nie reagował. Na pewno jedziemy z przepisami, ponieważ jest to autostrada i mamy prędkość no około tam 60-70 km na godzinę. Ja ogólnie mega, mega ostrożnie podjeżdżam sobie pod ten radiowóz z mega niską prędkością. No i z tego, co widzimy, no on chyba raczej się nie kwapi do tego, żeby nas zacząć gonić. No i moi drodzy, w ogóle zobaczcie, co ten radiowóz robi. My sobie za nim cały czas spokojnie jedziemy, no i moim zdaniem jest to idealny przykład tego, że wcale w tej grze tak nie jest, że radiowóz musi nas zacząć gonić, gdy nas widzi. W tym momencie akurat gwałtownie nacisnąłem no przycisk gazu, dlatego też no ta prędkość <laughs> gwałtownie podskoczyła i nas policja zaczęła gonić. Natomiast przy prędkości zgodnej z zasadami ruchu drogowego, no to czegoś takiego nie było. W sensie ten pościg się najzwyczajniej nie rozpoczął. No i z tego, co przed chwilą widzieliśmy, to sytuacja zmienia się diametralnie, gdy samochód wcześniej był już notowany, co jest no dość oczywiste.
Podczas pościgu jadąc czołowo na policyjne terenówki ze spowalniaczem, to my wygramy starcie. No okej, w pierwszej kolejności zobaczymy sobie, jak zderzenie z policyjnymi terenówkami będzie wyglądać, gdy no, wjedziemy w takowe bez włączania spowalniacza. Zapewne no, z takiego starcia zbyt szczęśliwie no, nie wyjdziemy, natomiast chciałbym zobaczyć, żeby było takie porównanie po tym, jak wjedziemy sobie w taką terenówkę ze spowalniaczem. No tak, jak można było się spodziewać, odlecieliśmy do tyłu dość mocno, tak samo tutaj. Co więcej, chyba z takiej sytuacji ciężko będzie się wybronić, aczkolwiek jakoś się udało, natomiast no to jak to wyglądało, no widzieliśmy doskonale. Zbyt wiele by z Mercedesa nie zostało, gdyby nie to, że w tej grze no kolizje naszych samochodów wyglądają jak wyglądają. No w sumie to jestem ciekaw, ile będę musiał jeździć, żeby napotkać na swojej drodze kolejne suwy, bo póki co niestety pojawić się nie chcą. Jak są potrzebne, to jak zwykle ich nie ma, można powiedzieć. No i chyba będę musiał uciec z policji i spróbować tych suwów się doszukać na czwartym poziomie, ponieważ coś mi tu śmierdzi, być może, nie wiem, na piątym poziomie tych suwów po prostu nie ma. No i moi kochani, w końcu heavy suwy się pojawiły. Użyliśmy sobie speed breakera, natomiast no czy można to nazwać pojedynkiem wygranym? Tu bym polemizował. Dalej te suwy nas dość mocno zniszczyły i no wręcz prawie nie było mowy o dalszej ucieczce. Ja chyba ostatecznie zostawię ten mit jako niewyjaśniony i będę czekał na wasze komentarze, ponieważ no mi ciężko stwierdzić, czy to można było nazwać pojedynkiem wygranym. Na pewno w stosunku do tej pierwszej próby tak, natomiast czy ogólnie, no tego już nie wiem. Jeżeli podczas pościgu wjedziesz w zakamarek zaznaczony na mapie, policja dalej za tobą nigdy nie wiedzie i zawsze uda ci się uciec, jeżeli nie ma śmigłowca. Swego czasu w Need for Speed Most Wanted grałem dość dużo, natomiast ja zawsze kojarzyłem dwie chyba takie najpopularniejsze metody ucieczki przed policją. Jedna metoda to było oczywiście jeżdżenie wokół autostrady w Rosewood i potem schowanie się na stadionie, tam ówcześnie niszcząc te spowalniacze pościgu. Innym takim też dość skutecznym sposobem na ucieczkę było wjechanie w skróty w centrum tej pierwszej lokacji, na której się znajdujemy w Most Wanted. Powoli zbliżamy się do tego zakamarka. What the fuck, co to było? Natomiast ja też ten mit bym chciał przetestować na wyższym poziomie poszukiwań, ponieważ no wiemy, że policja na pierwszym poziomie nie jest zbyt inteligentna, nie jest jej zbyt ciężko też uciec i czasami nawet no nie trzeba się zbytnio starać, żeby właśnie przed policją na pierwszym poziomie uciec. Także wbiję sobie trzeci poziom poszukiwań i wtedy po prostu zobaczymy, czy policja na trzecim poziomie też się na tę sztuczkę, jaką napisał twórca tego mitu, nabierze. No i okej, moi drodzy, mamy zakamarek, mamy trzeci poziom poszukiwań, także wjeżdżamy sobie właśnie w to miejsce, o którym pisał twórca tego mitu i zobaczmy, czy policja za nami nie wiedzie. Ej, what the hell? Rzeczywiście oni kompletnie nie mają pojęcia, gdzie się znajdujemy, gdzie wjechaliśmy. Poczekam, aż tak na maksa za mnie podjadą właściwie i za chwilkę spróbuję sobie do tego zakamarka jeszcze raz wjechać. Bo no powiem wam, że to jest aż prawie że niemożliwe. Teraz akurat tego gościa wepchnąłem, także też tej próby nie możemy uznać za udaną. Ale w ogóle z tego, co widzę, ten gościu no też zbytnio nie może stamtąd wyjechać. Zobaczcie, czyli chyba no gra nie przewidziała w ogóle, że policjanci mogą w tamto miejsce wjechać. Zobaczcie, że gościu sobie nie może poradzić w ogóle. Jakoś udało się tego dziada stamtąd wypchnąć i zobaczymy, czy jak teraz sobie tam wjadę, to czy ten znowu nie będzie potrafił za mną wjechać. No moi kochani, moim zdaniem jest to totalnie niesamowite. Ewidentnie twórcy po prostu musieli no jakoś tak to dziwnie zaprogramować, tak, że tutaj policja no wjechać nie może. Natomiast no mit, jak widzicie, jest jak najbardziej prawdziwy. Po włączeniu spowalniacza w powietrzu samochód opada o wiele szybciej. Z uwagi na to, że akurat jesteśmy w miejscu, gdzie no ten mit będzie idealny do przetestowania, to właśnie sobie zobaczymy, jak samochód zachowuje się w powietrzu, gdy włączymy sobie spowalniacz. Ogólnie w tych terenach tutaj jest sporo takich wyskoków, może właśnie tutaj będzie między innymi idealny do testów. Także weźmiemy sobie nieco większy rozpęd, użyjemy nitra i zobaczymy, jak samochód zachowa się najpierw bez spowalniacza, a potem ze spowalniaczem, żeby mieć po prostu jakieś tam porównanie, żeby móc cokolwiek stwierdzić. Oczywiście test bez spowalniacza był całkowicie normalny, z kolei zobaczmy sobie, co stanie się, gdy włączymy spowalniacz. Znaczy mi się wydaje, że też jakiejś tam mega różnicy nie było, natomiast no da się wyczuć, da się zauważyć to, że samochód ma taki moment, gdzie no dość mocno tę wysokość obniża. Pierwotnie ja chyba jestem za tym, żeby ten mit potwierdzić, ponieważ no tak to trochę wygląda. Wykonam sobie oczywiście jeszcze jedną próbę, żeby trochę bardziej się w tym, co sądzę, upewnić, natomiast no raczej wydaje mi się, że mit powinien być potwierdzony. No tak, ewidentnie samochód zaczyna opadać, zobaczmy sobie jeszcze tutaj. No tak, też go ciągnie dość mocno do dołu, tak jakby dość gwałtownie w pewnym momencie zaczął zwalniać. Także jak dla mnie mit potwierdzony.
Na dragu nie wrzucisz biegu wstecznego, lecz gdy jakimś sposobem wrócisz na start, wyścig automatycznie zacznie się od nowa. No moi kochani, przyznam wam, że ten mit brzmi dość intrygująco, z wielką chęcią sobie go przetestuję. W sumie to by było dość dziwne, że no nie możemy wbić wstecznego, co nie? No bo w sumie jest to bieg jak każdy inny. Zobaczmy, czy rzeczywiście nie możemy go wbić. Mogę wbić oczywiście bieg pierwszy, drugi, trzeci, potem obniżam i zobaczcie, że no maksymalnie mogę to obniżyć do luzu. Też zbytnio, jak widzicie, nie idzie zawrócić, ponieważ no gra jakoś no nie daje nam możliwości takiej, żeby skręcić maksymalnie, chyba że może zrobimy to no właśnie za pomocą spowalniacza. Tylko teraz pytanie, czy tego samochodu nam nie odwróci, ale chyba nie. I co więcej, gdy jedziemy w stronę przeciwną, to jesteśmy w stanie no tak normalnie skręcać, a nie tak jak na dragu, czyli że samochód jakby sam nam przeskakuje. Z tym, że chyba już dojechaliśmy do... What the fuck? Ej, rzeczywiście, zobaczcie. Ej, to jest, powiem wam szczerze, zajebista ciekawostka, bo nie dość, że możemy całkowicie normalnie skręcać, jak jesteśmy odwróceni tyłem, jedziemy pod prąd tak jakby, no to co więcej, rzeczywiście, gdy dojedziemy na początek wyścigu, na start, no to ten wyścig tak jakby zaczyna się od nowa, także no moim zdaniem naprawdę super ciekawostka i sam jestem ciekaw, ile osób o tym w ogóle wiedziało. Oczywiście mit jak najbardziej potwierdzamy i ja bardzo dziękuję za nadesłanie.